Lekcja sto siódma, Kurs Cudów. Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle. Cóż oprócz prawdy może naprawić złudzenia? Czym zaś są błędy, jeśli nie złudzeniami, które pozostają nierozpoznane jako to, czym są? Błędy pierzchają stamtąd, gdzie zawita prawda. Po prostu znikają, nie pozostawiając ani śladu, dzięki któremu można by je pamiętać. Mijają, gdyż bez przekonania nie mają życia. Znikają więc w nicości, powracając tam, skąd przybyły. Z prochu powstają i w proch się obrócą, bo zostaje jedynie prawda. Czy możesz sobie wyobrazić, czym jest stan umysłu bez złudzeń? Jakbyś się czuł? Spróbuj sobie przypomnieć, kiedy był taki moment, trwający może minutę, a może nawet i mniej, gdy nic się nie pojawiało, by zakłócać twój pokój i gdy byłeś pewien, że jesteś kochany i bezpieczny. Następnie spróbuj sobie wyobrazić, jakby to było, gdyby ten moment został rozszerzony do kresu czasu i w wieczność. Potem pozwól, by spoczynek, którego zaznałeś, został pomnożony po stokroć i jeszcze sto razy. I masz teraz przebłysk, nie więcej niż zaledwie nikłe napomknienie o stanie, w jakim twój umysł będzie spoczywał, gdy przyjdzie prawda. Bez złudzeń nie mogłoby być lęku, wątpliwości lub ataku. Gdy przyjdzie prawda, ustąpi każdy ból, gdyż nie będzie w twym umyśle miejsca, w którym mogłoby ociągać się przemijające myśli i martwe idee. Prawda zajmie twój umysł całkowicie, uwalniając cię od wszelkich wierzeń w to, co efemeryczne. Nie będzie dla nich miejsca, bo przyszła prawda i nie ma ich nigdzie. Nie można ich znaleźć, bo prawda jest wszędzie i na zawsze. Teraz. Gdy przychodzi prawda, nie pozostaje na jakiś czas, aby zniknąć lub przeistoczyć się w coś innego. Nie zmienia się i nie przeobraża w swej formie, ani nie przychodzi i odchodzi, aby obejść, odejść i przyjść ponownie. Pozostaje dokładnie taka, jaką zawsze była, aby można było na niej polegać w każdej potrzebie i doskonale jej zaufać we wszystkich pozornych trudnościach i zwątpieniach wywołanych pozorami prezentowanych przez świat. Prezentowanymi przez świat. One się zwyczajnie rozwieją, gdy prawda naprawi błędy w twym umyśle.
Gdy przychodzi prawda, niesie na swoich skrzydłach dar doskonałej stałości i miłości, która nie chwieje się w obliczu bólu, lecz spogląda poza niego niezachwianie i pewnie. Tu jest dar uzdrowienia, gdyż prawda nie potrzebuje obrony, a zatem żaden atak nie jest możliwy. Można przynieść złudzenia do prawdy, by zostały naprawione. Prawda jest jednak daleko poza złudzeniami i nie można przynieść jej do nich, by tym obrócić się w prawdę. Prawda nie przychodzi i nie odchodzi, nie zmienia się ani nie przeobraża, raz wyglądając tak, a kiedy indziej znów inaczej, umykając przed zawładnięciem i uciekając przed schwytaniem. Ona się nie ukrywa. Stoi w pełnym świetle, w oczywistej dostępności. To niemożliwe, by mogło nie powieść się komukolwiek, kto szuka jej prawdziwie. Dzień dzisiejszy należy do prawdy. Daj prawdzie to, co jej się należy, a ona da ci to, co należy się tobie. Nie miałeś cierpieć i umrzeć. Wolą twego Ojca jest, by te sny przeminęły. Pozwól, by prawda je wszystkie naprawiła. Nie prosimy o to, czego nie mamy. Prosimy nie jedynie o to, co do nas należy, abyśmy mogli rozpoznać jako własne. Dziś ćwiczymy ze szczęśliwą, z prawdy zrodzoną nutę pewności. Dziś ćwiczymy ze szczęśliwą, z prawdy zrodzoną nutą pewności. Chwiejne i niepewne kroki złudzenia nie są dziś naszym podejściem. Jesteśmy tak pewni sukcesu, jak przeświadczeni jesteśmy, że żyjemy, że mamy nadzieję, oddychamy i myślimy. Nie wątpimy, że kroczymy dziś prawdą i liczymy na to, że zawita we wszystkich ćwiczeniach, które w tym dniu będziemy wykonywać. Rozpocznij od poproszenia tego, który towarzyszy ci w tym przedsięwzięciu, aby był w twojej świadomości, gdy będziesz z nim szedł. Nie jesteś wytworzony z ciała, krwi i kości, lecz zostałeś stworzony przez samą myśl, przez tę samą myśl, która również i jemu dała dar życia. On jest twym bratem, tak podobnym do ciebie, że twój ojciec poznaje, iż obaj jesteście tacy sami. Twoje ja jest tym, kogo prosisz, aby z tobą szedł, a jakże mógłby on być nieobecny tam, gdzie jesteś ty? Prawda naprawi w twym umyśle wszystkie błędy, które ci mówią, że mógłbyś być od niego osobny. To do niego dziś mówisz i składasz swe ślubowanie, że pozwolisz, aby poprzez ciebie jego funkcja została wypełniona. Podzielać jego funkcję to podzielać jego radość. Jego pewność jest z tobą, gdy mówisz.
Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle i spocznę w tym, który jest moim ja. Potem pozwól mu, by przywiódł cię łagodnie do prawdy, która cię ogarnie i obdarzy pokojem, tak głębokim i niezmąconym, że niechętnie powrócisz do znajomego ci świata. Rad będziesz jednak spojrzeć na ten świat ponownie. Przyniesiesz bowiem ze sobą obietnicę zmian, które towarzysząca ci prawda będzie niosła światu. One powiększą się wraz z każdym ofiarowanym przez ciebie darem pięciu krótkich minut, a błędy, które otaczają świat, zostaną naprawione, gdy pozwolisz, by je naprawiono w twym umyśle. Nie zapominaj swej dzisiejszej funkcji. Ilekroć z pewnością mówisz sobie, prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle, mówisz za cały świat i tego, który wyzwoli świat tak, jak uwolni ciebie. I to jest koniec tej lekcji. Wybaczcie mi, bo kilka razy się pomyliłem, ale postanowiłem nie montować, nie poprawiać. Niech to będzie autentyczny wideobook Kursu Cudów. Powtórzę jeszcze raz tą lekcję. Lekcja sto siódma. Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle. Prawda naprawi wszystkie błędy w moim umyśle i spocznę w tym, który jest moim ja. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia już niebawem na kolejnej, tym razem sto ósmej lekcji kursu. Cześć!